Czuję, że pies jest już bezpieczny. No w sumie, jeżeli macie za jakiego antychrysta czy coś, no to jej się nie dziwię, no bo wyobraźcie sobie, nie wiem, pomyślicie, że a ta głupia baba z matmy znowu nie daje mi coś tam. Jak ja bym chciała, żeby zachorowała, nie wiem, jakieś przeziębienie, gorączka czy coś, nie? I podchodzi do was typ, wiem, co mówiłeś. Uważaj, bo to, co złorzeczyłeś pani, przejdzie na ciebie. To czy wiadomo, no, zło wraca, tak, to prawda, ale no. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Że to jest nienormalne, że ktoś tak o... Wpatrujesz się za okno, ciesząc się chwilą spokoju. Teraz na pierwszy plan wysuwają się twoje własne myśli, chociaż myśli innych nadal walczą o twoją uwagę. Brzmi to jak... Nie pamiętam, czyja supermoc taka była, że słyszał wszystkie myśli, ale musiał umieć się skupić na konkretnych. A nie, to był nadprzyrodzony słuch, dobra, nieważne. Od jak dawna tak żyję? <clears throat> Zamykasz oczy i zanurzasz się we wspomnieniach. Jak ja kocham retrospekcje. Jakby nie można ich było dać na początku odcinka z podpiskiem kilka lat temu, a później czasy obecne, kuźwa. Naprawdę, nie byłoby źle. Przypominasz sobie, jakie tutaj te kolory. Zalany słońcem ogród domu, w którym mieszkałaś jako dziecko. <laughs> To było spokojne miejsce, w którym czułaś się bezpiecznie. Spędziłaś tam tysiące radosnych godzin, marząc o przyszłości. Kocham to miejsce. Słyszysz przytłumione odgłosy dobiegające z usytuowanego nieopodal warsztatu twojego taty. Tato pewnie coś buduje albo naprawia. Zawsze szukał sobie jakiegoś zajęcia. Nagle w twoim umyśle pojawia się obraz, który już na zawsze zakłócił twój spokój. Twój tato stoi obok jakiegoś samochodu. Na jego twarzy wyraz bólu. Za kierownicą samochodu siedzi kobieta, która wydaje się bardzo nieszczęśliwa. Nie poznaję jej. Często myślę o tym, jak się masz. Od tego dnia... Tato? Tato jest w warsztacie. Nie może ze mną rozmawiać. Obraz wraca do ciebie jak film, który ktoś odtworzył w twojej głowie. Twój tato zamyka drzwi samochodu i kobieta odjeżdża powoli. <clears throat> Mężczyzna patrzy za oddalającym się samochodem. Już za tobą tęsknię, moja kochana Meg. Meg? Kim jest Meg? Że tak powiem, Megalodon. The Meg. Nie, znacie film? Dajcie znać. Ja znam tylko i wyłącznie z opowieści, oczywiście spoilerowej mojego brata, który uwielbiał ten film swoimi czasy, obejrzał go kiedyś nawet 3 razy w ciągu dnia. Jej. No. Ja wiem tylko, że był tam wielki rekin, który próbował się dobić do małej dziewczynki urody azjatyckiej. Ona była w jakimś szklanym, nie wiem, statku czy coś takiego, za szybą. Jego słowa są pełne tęsknoty, pochodzącej z głębi serca. Kochają.
Ojejku, przepraszam. Czy to chodzi o rozwód? Powoli dochodzi do ciebie to, co właśnie zobaczyłaś. Ale co z mamą? O co tu chodzi? Nie, muszę o tym zapomnieć. To przeszłość, zamierzchłe czasy. W twoim umyśle panuje chaos. Starasz się znaleźć jakieś wytłumaczenie. <clears throat> Czy zaczynam wariować? Powinnam zapytać tatę o Meg? Porozmawiaj z nim. Nie mów mamie, porozmawiaj z nim. Kiedy wreszcie postanawiasz porozmawiać z tatą, ten akurat wychodzi z warsztatu. Kiedy cię zauważa, cały się rozjaśnia. Hej mała, co tam? Cześć, tato. Coś nie tak, kochanie? Muszę go zapytać. Chcę się upewnić, że nie wariuję. Tato, kim jest Meg? A teraz tata, ups, czy ja przypadkiem w nocy powiedziałem nie to imię? <laughs> Oczywiście, jakby, no tutaj żartem tylko, tak. Jego twarz natychmiast blednie. Kto ci o niej powiedział? Ja... nikt. Widziałam, jak się z nią żegnasz. Ale ciebie i twojej mamy nie było wtedy w domu. Zaplanowałem wszystko tak, żeby was nie było. What the hell? Pożegnałam się z nią prawie 5 lat temu. Tato, nie wiem, jak to zobaczyłam, po prostu przed chwilą w mojej głowie pojawił się taki obraz. Jak wspomnienie. Mężczyzna milczy przez chwilę, próbując cię zrozumieć. Chyba i tak już wszystko się wydało, a ja nie chciałbym cię okłamywać, kochanie. No nic się nie wydało, bo przecież pytamy cię, bo nie wiemy. Mówiąc to, pociera sobie dłońmi skronie. <clears throat> Dziwne, właśnie o niej myślałem i o tamtym dniu. Kochasz ją? Jego oczy otwierają się jeszcze szerzej. Przez chwilę wygląda na przerażonego, jakby nie wiedział, jak do ciebie podejść. Kochałem. Twoje serce przeszywa ból. Obraz idealnej rodziny rozbija się w twojej głowie w drobny mak. A mama? Wie o wszystkim. Postanowiłam zostać ze swoją rodziną. Nie mogłam cię zostawić, April. Ojejku, jakie to kochane. Zupełnie takie przeciwieństwo tego, co miała April w filmie, bo ona nie miała mamy. Nie wiem dlaczego, ale... Tato... Zdecydowaliśmy się z mamą zawalczyć o nasze małżeństwo i wychować cię razem. Ale ja nigdy tego nie żałowałem. Przełykasz głośno, czując, jak zalewa cię fala emocji. Dlaczego tu nie ma, że przełyka ślinę? Nie chodzi tylko o poświęcenie twojego taty. Dochodzi do ciebie, że odczytałaś jego myśli. Zobaczyłaś prawie jego prywatne wspomnienie. Wierzę ci, tato. Tego dnia zaczęła się twoja trudna relacja z twoim wyjątkowym darem. Tego dnia nauczyłaś się też ukrywać swoje uczucia. Tak, jak zrobił to twój tato.
Zastanawiam się, czy to ptaki, czy moje zwierzątko się przekopuje. Takie szuru-szuru słychać. Pociąg zaczyna hamować z piskiem, a twoje myśli wracają do teraźniejszości. Drzwi wagonu otwierają się i słyszysz, jak w myślach większości kobiet w metrze pojawia się głębokie westchnięcie. Coś przyciągnęło ich uwagę. Zapewne przystojny młodzieniec. <clears throat> W końcu musi się pojawić typek z okładki, nie? Zerkasz w stronę wejścia i patrzysz prosto w oczy wysokiego mężczyzny o urodzie Adonisa, który właśnie wszedł do środka. Tak wyglądał Adonis? On wygląda jak Dreamzone? I taka trzecia historia, nie pamiętam, która to była, ale tam nie grało wszystko. Trzecia historia w każdym... Coś tam w hostelu? Historia w hostelu? Nie pamiętam, ale coś takiego. On chyba tam był. Ale nie wiem, nie pamiętam, bo kiedyś tam zaczęłam pierwszy odcinek, w końcu go nie skończyłam, bo stwierdziłam, że to taka patologia, że ja w to grać więcej nie będę. Jego mięśnie napinają się, gdy przytrzymuje się drążka, by nie stracić równowagi. Ja podziwiam stare dziadki, które potrafią bez wstrzymania w autobusie ustać prosto, naprawdę, na zakręcie, na podjeździe, na prostej. Po prostu oni są jak przyklejeni do autobusu i tylko się poruszają w lewo, w prawo, do przodu, żeby się nie przewrócić. I to jest takie perfekcyjne. Nie żeby tego potrzebował, takiego raczej ciężko przewrócić. Ale zdziwiłabyś się, co fizyka potrafi. Patrzysz z uznaniem na jego wyrzeźbione ciało. Znajduje się w idealnej pozycji, przodem do ciebie. Ale lepiej z boku czasami obserwować, bo od tyłu wszyscy ładnie wyglądają. Naprawdę, uwierzcie mi, kiedyś sobie jadę autobusem i widzę w przypadku macie jakiś pan stoi, nie, to mówię, pewnie młody. Jak tylko przejeżdżam autobusem, tak odwracam głowę, o kurde, jaki stary, jeszcze wąsy takie w stylu, wiecie, <laughs> Dzikiego Zachodu. To odwróci moje myśli od innych. Wybrzuszenie w jego luźnych spodniach sporo obiecuje. <laughs> Dlaczego tak szybko? Robi wrażenie, naprawdę, mógł sobie tam włożyć portfel. Ja powiem, co robią młode dziewczynki, które chcą być kobietami. No, wypychają się biustonosze watu. Kurde. Patrzycie sobie w oczy. Tym razem mężczyzna uśmiecha się. Okej. Wie, że patrzyłam... <laughs> Nie, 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 po prostu nie. Zalewa cię? Nie, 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 żadnego Gardzę tym, po prostu tym gardzę. Jesteście w miejscu publicznym, jesteście dorosłymi ludźmi, nie jesteście zwierzętami, potraficie pohamować swój popęd, nie powiem jaki. Większość pasażerek ślini się na jego widok, a ty jesteś jedną z nich i wcale się tego nie wstydzisz. Co za ideał. Idealni są tylko na wierzchu, w środku są zepsuci jak zgnite jabłko. Póki co mój dzień był beznadziejny. Czemu nie miałabym się zabawić? Ponieważ to jest family friendly content i błagam, nie róbcie mi już w pierwszym odcinku scen 18+.
Twoje zdolności mają też swoje plusy i postanawiasz z nich skorzystać. Posyłasz mu kuszące spojrzenie i skupiasz się na jego myślach. Co za piękność. Kocham eleganckie dziewczyny. I te nogi. Gdyby jeszcze je skrzyżowała. Uwielbiam, kiedy kobiety to robią. O Jezus, nie. Da się zrobić. Elegancko zakładasz nogę na nogę. Wow, co za laska. Chciałabym mieć taką dziewczynę. Aha, robiłbyś jej takie rzeczy, już sobie wyobrażam. I wcale nie byłyby tu słodkie pączuszki i czekoladki by się nie kupował, tylko ma na myśli łóżkowe, no. I ja bym nie pogardziła, by mi ktoś jedzonko robił. No, ostatnio przez pracę jakby nie mam czasu i też przestałam lubić i... Mężczyzna przełyka ślinę nerwowo. Ja chyba będę dodawała tą ślinę, bo jak ktoś coś przełyka i to jeszcze w takiej sytuacji, to dobrze nie brzmi. Aha. <laughs> Nie będę tego czytała, pozwólcie. Ciekawe, jakie rzeczy miał na myśli. Ach, zapomniałam. Mogę sprawdzić. Muszę się tylko przysłuchać. Posłuchać jego myśli tego przystojniaka? Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli za złe, jeżeli zwrócę uwagę na kogoś innego. I nie chodzi o diaksy, bo diaksów mam od cholery i mi ich nie żal. Ale po prostu to są odcinki family friendly. Jeżeli chcecie sobie te wszystkie brzydkie rzeczy sprawdzać, no to sami sobie sprawdzajcie. Ja staram się, żeby to było, wiecie, w miarę treściwe. Tu jest pełno kobiet, które błagają o jego uwagę. Niech one o niego walczą. Nie mają takiej przewagi jak ty. Zapominasz o krzepkim przystojniaku i skupiasz uwagę na niepozornej dziewczynie z książką. Idealnie, to tak jakbym słuchała audiobooka. Reszta podróży upływa ci w spokoju. Siedzisz zatopiona w magicznym świecie elfów i magii, aż wreszcie pociąg zatrzymuje się na twojej stacji. Wow, jak tu ładnie. Chociaż to tak przypomina mi jakieś takie niechlujne drewno, ale wiem, że to specjalnie. Ten w sensie ten no cała recepcja. Gdy tylko wchodzisz do recepcji swojego gabinetu, Wood, twój asystent, wita cię w zwyczajowy sposób. Ciekawe dlaczego Wood. Witaj, bogini. Wyglądasz przepięknie, jak zawsze. Wood wzorował się na, wiecie, bo on ma tego pieprzyka takiego, on to jest kwestia mody, on sobie go dorysowuje, czy... Never mind. Powinnam więcej ci płacić. Moje komplementy nigdy się nie skończą. Nie zdziwię się, jak jest Francuzem. Szkoda tylko, że wiem, że nigdy nie dasz mi podwyżki. Kogo próbujesz oszukać? Szkoda tylko, że wiem, że twoje komplementy są fałszywe. Czego chcesz? O, dobra, zapomniałam, że ona ma swoje moce magiczne. Dla kogoś z zewnątrz brzmiałoby to tak, jakbyście się nienawidzili. Ale wasze przekomarzania to kwintesencja waszej przyjaźni.
Właśnie zobaczyłam reklamę Wege Burgera i o nie. Nie róbcie mi tego, kocham Wege Burgera. To jest jedyna rzecz z McDonalda, którą zjadam w całości i nie marudzę, bo jest tak pyszna. Dajcie znać, czy jedliście. To nasz specjalny sposób komunikowania się. Nie ma drugiej osoby, która rozumie moją złożoną naturę tak jak Wood. To dlaczego nie lubisz go najbardziej? Jego przyjaźń to niemal jak długi związek, którego nigdy nie miałaś. A Jezu, marudzisz. Ja nie miałam związku też, no i co? I mam zwierzątko, jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Ludzie mówią, że zachowuję się jak matka, która urodziła swoje długo wypragnione <laughs> dziecko. No ale powiedzcie, jeżeli marzycie o czymś od dawna i od roku walczyłam o zwierzątko, jakby kto na moim kanale jest dłużej, ten wie, ile razy wspominałam na odcinkach, że przegrywałam batalię, aż w końcu była decyzja. W piątek po prostu wypatrzyłam sobie rzeczy. Tata powiedział, dobra, kupujemy. I w sobotę już to był taki totalny spontan. A jego sarkazm pozwala ci zachować tyle dystansu, ile akurat potrzebujesz, w sensie nabycie zwierzątka. Czy możesz przez chwilę nie być moją szefową i pomóc mi w czymś? Wood stoi przy biurku, na którym rozłożył 3 krawaty. O nie. Mam dziś randkę i nie mam pojęcia, który z nich wybrać. Serio? Udawaj przez chwilę miłą, proszę. Ojejku. Rzucasz okiem na krawaty i wskazujesz na jeden z nich. Ten czerwony do niego pasuje. Jesteś pewna? Też nad nim myślałem, ale czy to nie jest zbyt krzykliwe jak na mnie? Chciałam zrobić kolejnego facepalma, ale... O nie, właśnie zobaczyłam coś strasznego. Co by się stało, gdybym wybrała którąś z opcji premium? Ech. Dziwne, Wood jest bardzo pewny siebie. Skąd te wątpliwości? Wood... Przepraszam bardzo. Teraz zobaczyłam, że gdybym wybrała tą opcję, doszłoby do czegoś w miejscu publicznym? O nie, na takie rzeczy się nie godzę. To jest przecież... Złe. Wood pyta, czy krawat nie jest... Zażartuj. Nawet jeśli przyjdziesz ozdobiony jak choinka, to i tak ubranie nie dorówna twojej krzykliwości. Jezu, nie. Cała twoja osobowość jest krzykliwa. Bardzo śmieszne. A tak poważnie, to w każdym z nich będziesz wyglądał świetnie. Nie pomagasz. Grunt, żeby nie brał niebieskiego, bo...